Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Myślę, że to już jest ten moment, kiedy należy odpowiedzieć Krzysztofowi Stanowskiemu na te bezczelne, nikczemne materiały, które publikuje. Chciałem Ci w tym miejscu, Stanowski, zapytać, jak to jest, że tak bardzo przeszkadza Ci Andrzej Zieliński, który odsiedział wyroki i chce wrócić do społeczeństwa, zająć się legalnymi interesami, bo ma taką możliwość. Jak to jest, że tak bardzo ci to przeszkadza i odbierasz mu takie prawo, a jednocześnie nigdy nie słyszałem, abyś takie prawo odbierał zawodnikom Gromda, organizacji twojego wspólnika, którzy również, myślę, że w większości są po wyrokach, są kryminalistami. Dlaczego nigdy na ten temat nic nie powiedziałeś? Mało tego, ty tą galę promujesz na swoim kanale. Czemu nigdy ci nie przeszkadzało, że twój wspólnik robi tą galę z pospolitym przestępcą, który odsiadywał wyroki za pospolite przestępstwa i krzywdził również ludzi? Ty robisz z nim normalnie wywiady, ty promujesz tę galę.
Co to są pospolite przestępstwa?
Jak to jest, że Andrzejowi Zielińskiemu odbierasz takie prawo, a innym przestępcom nie tylko i tego prawa nie odbierasz, ale ich promujesz? Kanalio, ty potrafiłeś wykorzystać własne dziecko do robienia sobie zasięgów na wielkiej aferze pedofilskiej, którą ujawnił Sylwester Latkowski.
He! O kurwa, o kurwa.
Zrobiłeś sobie zdjęcie ze swoim synem na tle Zatoki Sztuki, by ośmieszyć, wykpić wielką pedofilską aferę, na skutek której kilkunastoletnia dziewczynka targnęła się na życie. I ty śmiesz powiedzieć, że ja jestem złym ojcem?
Kurwa, grubo.
Powiedz mi, czy ja gdziekolwiek, kiedykolwiek stwierdziłem, że ja popieram popełnianie przestępstw? Nigdy czegoś takiego nie powiedziałem. Ale jeżeli ty nie rozróżniasz tego, że ja potrafię dać komuś drugą szansę, do tego
Ale ja wam, kurwa, ja to wczoraj próbowałem tłumaczyć. Zobaczcie. Jeszcze raz, jeszcze raz. Jaka jest różnica? I wydawało mi się, że w filmie, że po filmie Stanowskiego i w sumie przed filmem Stanowskiego ludzie będą wiedzieć, o co chodzi. Bo chodzi o to, mamy dwóch kolesi. O, o to chodzi Stanowskiemu, że mamy dwóch kolesi. Jeden koleś, kurwa, powiedzmy... Dobra, kurwa.
Dobra, już wam tłumaczę. Nie, bo musiałem coś przeczytać. Jedną rzeczą jest, jak ktoś kurwa popełnił przestępstwo, już chuj jakie to przestępstwo, bo dla mnie, jeśli kogoś nie zgwałcił, jeśli kogoś nie zgwałcił, jeśli kogoś nie, jeśli nie wykorzystał jakiegoś dziecka, nie wiem, jeśli kogoś nie zabił, to kurwa, no można jakoś popatrzeć na te przestępstwa. Wiadomo, że tak samo ohydne jest wejść komuś do domu, kurwa, i mu zajebać dorobek życia. Eee, no jest to przestępstwo. Tak samo, nie wiem, kurwa, w... ukraść komuś samochód. No, no są rzeczy, no po to jest prawo karne, bo, bo, bo wszystkie te czyny, za które możesz iść siedzieć, no nie są w porządku, nie? No nie są w porządku. Ale inaczej jest jak, nie wiem, ktoś ukradnie ten samochód i wyjdzie, kurwa, i ktoś mu pomoże, tak? Chodź pracować. Chodź pracować, będziesz, yy, będziesz, nie wiem, kurwa, zamiatał ulicę, nie wiem, będziesz moim księgowym, będziesz robił cokolwiek. Pomagasz tej osobie. Żeby ta osoba nie miała już styczności yy, z kradzieżą samochodów, robi zupełnie coś innego. Ale największy problem w angażu Słowika nie jest to, że on ma pracę, bo jakby Marcin Najman go zatrudnił jako księgowego, jakby go zatrudnił, yy, nie wiem, jako, jakąkolwiek inną osobę, jakie miał, jakby miał jakikolwiek charakter, in, znaczy jego obowiązki miały jakikolwiek inny charakter niż te, które mają, a jakie mają. Na podstawie jego kryminalnej przeszłości mają dodać wizerunek y, federacji. Dobry, zły, nie wiem, y, ludzie mają się bać, mają się nie bać, mają na to spojrzeć dobrym okiem, nieważne jaki. Ale on chce zarabiać nie jakąś pracą, tylko wizerunkiem, wizerunkiem, który ma przez to, że popełniał przestępstwa. I to jest, i, i to jest yy, nieakceptowalne. Nie dawanie ludziom po wyroku pracy. Ja powiem szczerze, nie miałbym problemu, jakby była kiedykolwiek taka yy, sytuacja, nie miałbym problemu dać komuś, yy, który siedział w więzieniu, nie miałbym problemu, jeśli mam firmę, coś tam, fajnie. Miałeś wyrok, chuj, zobaczmy jaki, nie? Wiadomo, jeśli by kurwa, nie wiem, zgwałcił dziecko, kurwa, zabił kogoś czy coś, no to niestety, nie? To niestety. A nie wiem, ktoś zajebał samochód, kurwa, bił się na ulicy, ym, nie wiem co jeszcze, no to, to też są rzeczy, za które idziesz siedzieć, no nie wiem, nawet się włamywał do mieszkania, to spoko, z jednej strony zawsze istnieje ryzyko, że ta osoba się nie zresocjalizowała, nie wiem, chce pracować u ciebie w firmie, żeby ci komputer wynieść. Spoko, jest to ryzyko, które ponosisz. Ale należy dawać ludziom drugą szansę, moim zdaniem.
Ale to jest tak, jak ja teraz będę wypuszczał ciuchy illegal. Tam będą jakieś, kurwa, wiecie, takie telefony dealerskie, nie wiem, jakaś kreska koksu, kurwa, jeden, jeden, trzy, jeden, dwa na rękawie, no różne wzory. I na przykład wziąłbym, kurwa, Słowika, żeby chodził w tych ciuchach, nie? I mu płacił, no to kurwa, no. To jest właśnie to zarabianie na wizerunku, na wizerunku, którego się dorobiłeś, popełniając bardzo ciężkie przestępstwa. Więc no. A jeśli chodzi o te wszystkie osoby, które są dosyć medialne, w sumie na, na, najbardziej medialnymi osobami z, z Pruszkowa zawsze był, zawsze był Pershing, Masa przez to, że książki kurwa pisał i Słowik. Tam jeszcze były, tam jeszcze były inne ten. Ja wiem, był Parasol, Malizna, spoko, nikt nawet nie wie za bardzo, jak oni wyglądają. Nie wiem, czy ma akurat fokus na tych trzech, znaczy jeden się rozjebał, drugi nie żyje, nie? To może mieć to coś wspólnego. A w sumie trzeci, wydaje mi się, że też sporo fejmu to ułaskawienie przez Lecha Wałęsę yy, ma trochę wspólnego. Ja autentycznie jestem ciekawy tych osób. Może nie tyle, żeby ich posłuchać, jakby była taka możliwość, najprawdopodobniej nigdy w życiu nie będzie, ale żeby ich posłuchać, ale wiecie, takie, takie, takie szczere pytania, odpowiedzi. Nie o tym, kurwa, jak komuś życie zrujnowali, czy, czy nie wiem, kurwa, jakaś żona była ruchana. To o tym nie chcę słyszeć, bo mnie takie rzeczy brzydzą. Ale na przykład wiesz, jak to było w tych właśnie latach dziewięćdziesiątych. Yy, yy, wiesz, kto, kiedy i za ile. Dlaczego tak, a nie inaczej. Bo te wszystkie książki, kurwa, wszystkie książki, które wychodzą od tych, kurwa, bo to też się okazuje, że każda osoba, która była na siłowni w Pruszkowie, kurwa, w latach dziewięćdziesiątych książkę swoją pisze. I kurwa, i głupoty, które kurwa tam piszą, tam większość rzeczy na pewno się nie wydarzyło i to jest kurwa taka fikcja literacka, że ja pierdolę. Mnie osobiście śmieszy, kurwa, jak wychodzi jakiś misiek z Nadarzyna, misiek z Nadarzyna pierdoli te swoje kacapoły, w międzyczasie bije się na jakiś, kurwa, na jakiś, yy, na jakichś galach, gdzie kurwa facet się bije z kobietą, kurwa. Jakiś mężcz-, jakiś mężcz-, jakaś kobieta, kurwa, z siusiakiem się bije, kurwa, z, z jakimś innym, kurwa, wykrętem. A przy okazji chcecie opierdolić, że on był ważnym, kurwa, sztywnym i szanowanym gangsterem, kurwa, gdziekolwiek.
No. Skoro według ciebie powinno dawać się drugie szanse, to dlaczego nie dałeś drugiej szansy Karolinie? Tej z Nitro Spain. Wymiana uczniów. Ale o, jakiej, o jaką szansę ci chodzi? Nie chciałbyś rozmawiać z szefem mafii? Mafii. Miałem okazję rozmawiać z tygrysem z Trójmiasta. Trzeba dwa razy się zastanowić, co się powie, bo ci zęby wyrwą. No wiesz, ale to nie chodzi o to, że ja mam tam kurwa pójść spocony i się, i się bać, że mnie zabiją. Tylko tyle. Nie wiem. Jak mu coś mu powiem, jak mu się nie spodoba, nie odpowiada, wiesz, na takiej zasadzie. Dlatego mówię, że najprawdopodobniej nigdy się to nie wydarzy. To nie jest tak, że ja kurwa aspiruję i piszę, szukam, kurwa, ty masz numer kurwa do masy, bo chciałbym z nim porozmawiać. No. Znaczy, że się jarasz jak dzieciak tym światem gangsterów, ale to nie jest, że się jarasz, czy się nie jarasz. Ja to już ludziom tłumaczyłem, dlaczego, dlaczego nie wiem, jest jakiś kurwa kult Pablo Escobara, mówi się o El Chapo, bo ludziom imponuje, imponują rzeczy, yy, których sami nie potrafią zrobić. I to może być cokolwiek. Ty na przykład nie jesteś w stanie, nie wiem, wziąć telefon i kurwa zwyzywać jakiejś babki, zwyzywać jakąś babkę w pizzerii. Dlatego kurwa oglądałeś mnie, jak to robiłem. Ty nie jesteś w stanie, ty nie jesteś w stanie przerzucić kurwa trzech ton marihuany, dlatego kurwa oglądasz filmy o tym, jak ludzie to robili. Yy, I analogicznie, nie? Pomimo tego, że część z tych rzeczy, te, te, tej intrygi całej, tej ciekawości, którą wzbudzają te wszystkie rzeczy, do którego, do których nie jesteś, yy, których nie jesteś w stanie zrobić, czy, czy bardzo popularne podcasty, kurwa, o jakichś ludziach, co zabijali, czy jakieś inne ten. Mało kto ma odwagę przemyc albo auto zawinąć. No właśnie, bo przeciętna osoba jakby się, nawet jak, powiedzmy, kurwa, już ma tą marihuanę, nie? Wystarczy, nie wiem, wziąć w samochód, zawieźć to, kurwa, do Niemiec, do Hiszpanii, gdziekolwiek. To ona się będzie bała, a co jak mnie złapią? Wiesz, nie, nie jesteś zdolny. Większość osób nie jest do tego zdolna i albo muszą być to osoby pozbawione tego strachu, albo muszą być to osoby, które są naprawdę pod ścianą, nie? N- najlepszy przykład. Yy, jak z krajów Ameryki Południowej yy, latają osoby do Europy, mówię o tych osobach, które na przykład połykają yy, sprasowaną kokainę w takich kurwa jakby ampułkach. Wiesz, po, po, połykasz tego trzy kilo i potem chodzi, no, no defekacja jest tak zwana, nie? One są tam szczelnie jakoś tak zapakowane, to są jakby takie kurwa duże pigułki. No ale to czasami łapią kogoś na skanerach czy coś. I zawsze, wiesz, w tych programach jest pytanie, czemu to zrobiłeś? Albo jestem biedny, nie wiem, oferowali mi pięć tysięcy euro, gdzie pięć tysięcy euro powiedzmy dla ciebie jest dużo, ale dla jakiegoś typa kurwa z Ameryki Południowej to chłop żyje o tak z całą rodziną przez jakiś czas. Więc, więc no. Dlatego mm, bardzo dobrym, bardzo dobrym argumentem jest to, czy w sumie tezą, która się potwierdza, że najbardziej niebezpieczną osobą jest osoba, która nie ma nic do stracenia. Jeśli zabierzesz komuś wszystko i nie ma nic, to już nie ma, nie ma kurwa czego stracić. Tacy ludzie są najbardziej niebezpieczni, bo mu już to jest kurwa wszystko obojętne. A jak wiesz, jak ma coś, nie wiem, nie zrobi czegoś, nie wiem, bo ma syna, bo ma żonę, kurwa, bo ma matkę, ten, jak nie ma nikogo, kurwa, wszystko mu zabrałeś, on się na tobie zemści zawsze. Albo będzie próbował przynajmniej. Więc no.
Chcesz być taki mądry. Wymieniasz Mengele, wymieniasz Stalina w kontekście Andrzeja Zielińskiego. No powiedz mi, czy ty jesteś pierdolnięty już do reszty? Czy ty w ogóle słyszysz siebie?
No, ty jesteś całkiem zdrowy.
Czy ty, czy ty, czy ty słyszysz, kogo, do kogo ty porównujesz? Stalina? I ten zmyślony mail, gdzie początkowo człowiek pisze, że nic nie wie, nic nie pamięta, potem mówi, że jacyś ludzie powiedzieli, że pozdrowienia od Słowika. No przecież, no przecież tak naciąganej historii, no to tylko jakieś dzieci są w stanie chyba naiwne uwierzyć w tak naciągane historie. Tobie w tym wszystkim chodzi tylko o jedno. O to, o co chodziło ci od zawsze. O twoją próżność, chęć zasięgów, popularności i zarabiania pieniędzy. To nie jest nic złego zarabiać pieniądze, ale zarabiać za wszelką cenę
Jankes to lider mafii dopalacza. Ja nie wiem, co to są za ludzie, tak szczerze. Ja we Wrocławiu mieszkam pięć lat.
to już nie. Swoje dziecko potrafiłeś wystawić
Teraz ogólnie nie ma tych, teraz ogólnie, wiesz, to, to nie są lata dziewięćdziesiąte, kurwa, że dwadzieścia chamów jeździ, kurwa, pięcioma betami, wchodzi do lokalu, kurwa, pierdzi ci w nos, ktoś dostaje z kija baseballowego i już wiadomo, że trzeba, kurwa, płacić haracz. Teraz przestępcy działają troszkę inaczej. Wiesz, nie strze-, to nie wiem, nie, sły-, nie słychać o tym, nie wiem, może tak robią, kurwa, i, i o tym się nie mówi, nie wiem, nikt do nikogo nie strzela, kurwa, nie nożują się między sobą. No, kurwa, chociaż pewnie czasami się tak zdarza, nie?
Ale no. A takie grupy, kurwa, chamów wytatuowanych, kurwa, po siłowni, co przychodzą ci wytłumaczyć pięścią, że musisz za coś zapłacić, to chyba do lamusa to już odeszło.
To zdjęcie na tle galerii sztuki, gdzie, gdzie dokonywały się rzeczy
Wawie dalej, jak masz klub, to płacisz haracz? Wiesz co, nie wiem, no nie mam klubu, nie? Ciężko, <laughs> ciężko mi powiedzieć. No.
straszne. Skasowałeś to zdjęcie, ale w internecie nic nie ginie. Chodzi ci tylko o to, że konferencja M M A V I P odbiła się bardzo szerokim echem i chciałeś się pod to wszystko podpiąć, włożyć tam kij. Tylko zapomniałeś, że ludzie rozsądni, inteligentni potrafią twój cynizm zdemaskować. Tak sobie myślę, że w tych swoich wypowiedziach ty się próbujesz wcielić w rolę chyba Boga. To ty, kim ty w ogóle jesteś, że ty masz prawo mówić, który przestępca ma prawo wrócić do społeczeństwa i walczyć na gala, na galach Gromda Uborka, a który przestępca po odsiedzeniu wyroku nie ma prawa wrócić do, do społeczeństwa i nie może funkcjonować w organizacji M M A V I P. Kim ty jesteś? Papieżem? Bogiem? Do tego trzeba dodać, że również telewizje i różnego rodzaju media, które tak usilnie teraz piętnują Andrzeja Zielińskiego, przecież kręcą również filmy o gangsterach, z których zarabiają. Powstał taki film Alfabet Mafii, gdzie również na tym filmie zarabiali. Jest kręcono, kręcone są kolejne od, y, sezony programu z panią Dagmarą, która również została skazana z, prawomocnie za sutenerstwo. W tym jakoś media nie widzą problemu, tak? Ale widzą w tym, że człowiek po wyroku, gdzie odsiedział, chce rozpocząć nowe, legalne życie. Jesteś bezwstydnym atencjuszem,
O, Japczan, tak?
który własne dziecko potrafi wykorzystać do tak haniebnych celów, jakim jest robienie sobie zasięgów, popularności na tragedii, jaką spotkała tą dziewczynka Night, która targnęła się na swoje życie i popełniła samobójstwo.
Co jest to, Japczan? Chodź na TeamSpeaka. Porozmawiamy.
Na koniec to Bóg będzie oceniał, kto jest dobry,
Chuja tam, kurwa. Ja będę oceniał, Boga nie ma. Że kurwa jest wiele osób, które wierzy kurwa w kogoś sprzed x tysięcy lat. Coś tam kurwa zrobił, wodę w wino kurwa zamieniał.
User joined your channel.
W takiego kurwa ziomka wierzycie. Wierzycie też kurwa, że bez ruchania było dziecko. W to wierzycie kurwa. A tu ja kurwa siedzę, ja do was mówię, możecie mnie zobaczyć, możecie mnie usłyszeć kurwa, możecie mnie spotkać, możecie ze mną porozmawiać.
Amen.
I we mnie kurwa nie wierzycie. I to jest wkurwiające. W jakiegoś kurwa ziomka, który się nie potrafił ogolić, kurwa, który teoretycznie był pocie- poczęty kurwa przez Słowo Boże. Ktoś z nieba przyszedł i powiedział i, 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 i Józef kurwa, ten kukold, który wychowywał nie swoje.
Ja pierdolę.
W to wierzycie.
Zamknij mordę.
No co?
Nie nazywaj Józefa kukoldem, kurwa.
No. Przepraszam.